Mamy własną żabkę. Nie wiem, czy wy na swoim serwerze macie własną żabkę? No coś wątpię. Czy mamy coś w żabce, czy możemy obrobić? Dzień dobry, dzień dobry. Chcemy tutaj kupić coś. Chcemy kupić kanapkę Sanah.
ANAnas, szynka, mozzarella, papryka, nutka róży.
Patrzcie, to wasz nowy dom. Będziecie tam mieszkać. O nie, nie, jak oni mi zabiją kozy. O nie. Dobra, szybko się uda, szybko się uda. Chodźcie. Uciekamy, uciekamy. Szybko chodźcie. Nie, bałwan nam ucieka. Bałwanie, kozy, musicie go przepchać. Co ja mam zrobić z tym bałwanem? Halo. Bałwanie, nie uciekaj. Proszę pana, gdzie pan idzie? I co się pan na mnie tak patrzy? A, i teraz pan się odwraca, rozumiem. Kurde, co za typ. Wiesz co, wiesz co mówimy takim obywatelom? Gaturi? Popatrz mi się w oczy. O, dam, dam, dam. No przykro mi, ale był hamem. Uuu, ładnie. Ej. Ej, to ładnie wygląda. Czy tu się coś zrespi? Bo normalnie ja potrafię na przykład, nie wiem, wieczorem wychodzę z domu, już tutaj mam skakać, patrzę, a tutaj wszędzie jest jakieś pole bitewne, jakieś potwory, wszystko się tam po prostu respi. Kto to jest? O kurde, Boże, zawał. Jest. Tak w ciemności siedzi. No, dwoje tam jest! Ej, co jest? Nie, ale wiecie co? Jeść, jedzenia można nie mieć, ale najgorzej to jak się nie ma picia. Bo jak się nie ma picia, to masakra, bo wiecie, możecie zjeść coś, ale potem na przykład chcecie zmienić ten smak i nie macie czym, no nie? A poza tym picie są strasznie drogie, bo to jest tak, kupicie, nie wiem, kupicie dwa litry, bo taniej, ale nie macie miejsca i chodzicie z tą butelką <laughs> po mieście. O, o, dziękuję! Dziękuję, dobry człowieku. Patrzcie, jaki to, um, ten, jak to się mówi? Koń na białym rycerzu, no nie? <laughs> Ej, patrz, ale te drzewa nie rosną. Dobra, bierzemy tego jako ofiarę naszą. O! Dobra. To wy, żołnierze, ustawieni jak, nie wiem, jak są te parady w Korei Północnej. Żołnierze, widzicie tego? To jest przykład. Macie rosnąć tak jak on. To jest polecenie. Coś z moją kozą jest nie tak, albo tutaj jest nasz kolega. Nie wiem, kozę mi upił. Co ty grób sobie robisz, czy mi? Mi robisz grób?
O Jezu! Boże, nie, ja się boję. Chociaż czekaj, a zrobiłbyś mi ładny? Nie wiem, jeżeli zrobisz mi ładny, to daj kuszę w łapce. Nie, nie zrobi mi ładnego. Żadnego mi nie zrobił. <laughs> Mogiłę mi zrobi, nie, to ja tak nie chcę. Mogiłę sobie mogę sama wykopać. Klocuszek. Teraz jesteś latającym klockiem. Meh. Ale jaki wesoły klocek. Kurczę, i czy są drzewa? Nie ma, dupa. A jajo? O! O nie! Nie! Nie bij! Najpierw kozy mi bijesz, potem mnie. Płacz na sali. Chodź, poglądamy zachód słońca. Patrz, jaki ładny. O ty małpo. Z mojego własnego domu mnie wywalasz. Jesteś jak typowa czarna wdowa. Rozwodniczka jakaś. O kurde. Nie!
Każdy może mieć ucztę. Żabka, uwolnij swój czas.
Dupa nie ucztę, co to jest? Co tam jest?
Karu.
Dobra, fajnie, ale ja chcę zobaczyć, jak to wygląda. Zestaw Sanah. Ta kanapka to wygląda spoko, bo najbardziej normalna. I sałatka z kuskusem perłowym i cukinii. No, dobra, to wygląda w miarę spoko, ale to ananas, szynka i ta papryka z dupy. Oj nie, oj nie. Typowe przeczyszczenie. Zajadała się wszystkim, tylko nie swoim. <laughs> Tak, tak, Boże. Ona miała taki cały koszyk, ale nie swoje. To w ogóle to było takie strasznie urocze. Um, ja, moja mama mówi do mnie, że słuchaj, no musisz zrobić te frytki z tego, no wiesz. Ja mówię, z czego? Ona mówi, no z tego potato. A ja mówię, co? Jakie potato? A ona mówi, oj no wiesz, ten taki słodki ziemniak. A ja mówię, batat. A ona, oj, potato, batat, jeden pies, <laughs> nie? Chłopie, co ty robisz? Nie bij się! Nie! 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 To jest takie, robimy design, co nie? Tymczasem design zabija. Nie, ale znacie takie połączenie jak e, bułka z masłem i cukrem? Bo ja na przykład nigdy tego nie lubiłam, ale za to bardzo kochałam e, chleb, tam bułka z masłem i solą. I ja to kochałam i wiele osób tego nie rozumiało. Ja byłam kiedyś u tam znajomej mojej mamy i się pyta, a jaką chcesz kanapkę? Ja to mówię, z masłem i solą. I tak się na mnie popatrzyły dziwnie, a ja takie, no co ja tak jem?
Chłopie, ty śpisz na wodzie, co ty robisz? Jezus, proszę państwa, Jezus chodzi po wodzie. Ja ci zostawię, czekaj, zostawię ci kawałek takiej wody, żebyś miał, okej? O chłopie, no już nie ma wielbłąda. Ucieka w siną dal. Patrz, już mamy pierwszego widza. Mam już pierwszego y, przychodnia, który przyszedł zobaczyć nasze zoo. Epicka walka, epicka walka. Nie miał biletów. Tam próbuje wyjść, ale nie wyjdzie. Bo to jest ten. Nie ma ucieczki stąd.